Jezus buduje z nami relację opartą na zaufaniu. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kto was słucha, mnie słucha, a kto wami gardzi, mną gardzi. Lecz kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. Słowa te Jezus kieruje do swoich uczniów, czyli do tych, którzy Go poznali, w Niego uwierzyli, Jemu uwierzyli i poszli za Nim. Wyraźne jest to, że Jezus bardzo ufa swoim uczniom. Oni już tak naprawdę wiele przeżyli razem, byli w różnych sytuacjach, wielokrotnie rozmawiali ze sobą o ważnych i trudnych sprawach. Podejmowali tematy życiowe, takie jak zbawienie, miłość, wolność, odpowiedzialność, służba. W tym wszystkim byli razem, mieli szansę się poznać i dlatego Jezus może im zaufać. Zaufać tak bardzo, że posyła ich przed sobą, by niejako przygotowali grunt na Jego przyjście do konkretnych miejsc i konkretnych ludzi. Temat zaufania jest tematem dnia dzisiejszego. Warto poświęcić jemu nieco refleksji. Przyglądaj się temu, jak budujesz relacje z Jezusem, na ile poznajesz Jego i dajesz Jezusowi możliwość poznawania siebie, by wasza relacja była coraz głębsza, oparta na zaufaniu i uczciwości. Komu ufasz w swojej codzienności i dlaczego? Oraz czy sam jesteś osobą godną zaufania? Pomnażajmy obecność Boga wśród nas poprzez życie oparte na wierze i zaufaniu Jezusowi.